T V G dziewięć. Ostatnio y, niektórzy mają do mnie pretensje, że częściej w sumie krytykuję tych niby naszych niż no takich zdeklarowanych naszych wrogów. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, chciałbym zacząć od przypomnienia takiego kawału o góralu, który został napadnięty przed, przez yy, zbójów. No i siedzi ze swoją żoną na pogorzelisku. No i mówi do niej: ze nas zbójcy złupili, nie mam zalu. Takie zbójeckie prawo. Ze nas przy tym spalili, nie mam zalu. Takie zbójeckie prawo. Ze ciebie, moja żonko, przy tym zgwałcili, nie mam zalu. Dyć takie ich zbójeckie prawo. Ale ześ ty przy tym dupą rusała, to już zwyczajne kurestwo. I właśnie dlatego ja mam wielkie pretensje, największe pretensje do tych niby, niby naszych, którzy tak dużo mówią o tym, jak będą chronić polskie interesy, jak to kochają Polskę i tak dalej. A gdy przyjdzie co do czego, no jakoś zapominają o tej obronie, a co najgorsze, jeszcze mówiąc w przenośni, rusają dupą. Właśnie za to ich zamierzam jak najbardziej atakować. Za to rusanie dupą.